Słyszałem, że dają za was niezłą nagrodę, koledzy.
Może się jakoś dogadamy?
30 sekund.
Postaraj się trzymać planu, Sombra.
A co, wymyśliłaś w końcu jakieś, które zadziała?
30 sekund.
Jak za dawnych czasów, Reinhardzie.
My, weterani, powinniśmy się trzymać razem i czegoś nauczyć tę rozbrykaną młodzież.
30 sekund.
Jak za starych czasów.
Ta, z tym, że teraz jesteś chorym mordercą.
Wow, ale wielki goryl! Zupełnie jak w starych grach wideo.
Często to słyszę.
Widzimy się w powietrzu.
Kurczę, to ja! O tam! Ktoś tu hakuje. Mam nadzieję, że nas za to nie zbanują.
Trenuj dzielnie! To kiedyś nauczysz się walczyć prawdziwą bronią.
Chyba wiem, co masz na myśli, staruszku.
30 sekund.
Jaka śliczna broń, Winstonie. Nie wolałbyś czegoś dla dorosłych?
Liczy się jakość sprzętu, nie jego rozmiar.
Dobrze jest walczyć u boku jednego z moich najzdolniejszych akolitów.
To było w innym życiu.